Dziś jest niedziela po Bożym Narodzeniu. Kościół podpowiada nam, byśmy dziś wpatrywali się w świętą rodzinę i w niej szukali wzorów dla naszych rodzin. Patrzymy na Maryję, Józefa i uświadamiamy sobie, że byli ludźmi rozkochanymi w Bogu, a posłuszeństwo Jego woli uznawali za pierwszą swoją powinność. Tacy ludzie rzeczywiście mogli otoczyć wielką miłością Dzieciątko Jezus. W takich ludziach miłość staje się najprawdziwszą i najpiękniejszą. Modlitwa różańcowa jest dla nas spotkaniem z Maryją, która podprowadza nas do swego Syna. Ona z Józefem ma niezwykły przywilej, by być z Nim w wielkiej zażyłości. I chyba dlatego takich kochamy, że byli z Jezusem i dla Niego, że bezgranicznie zaangażowali się w Niego. Różaniec pomaga nam rozpalić w sobie miłość do Jezusa. Taką miłość, jaką miała Maryja i Józef, gdy Go szukali z bolejącym sercem. Oni pytają Go po odnalezieniu: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Ten wyrzut kochającego serca ujawnia, jak bardzo Maryja i Józef są dla Niego, jak On jest całym ich światem. Duchem wędrując na Jasną Górę, lgnąc do Maryi, prośmy, by była w nas miłość serdeczna, troskliwa i żarliwa do Jezusa oraz by była obecna w naszych domach, w naszych rodzinnych relacjach.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i wieki wieków. Amen. O mój Jezu,